Co się wydarzy w 291 odcinku serialu La Promesa – Pałac Tajemnic? Zachowanie Jimeny sprawia, że Manuel kwestionuje sens pozostania w małżeństwie. Będzie rozwód? 291 odcinek serialu La Promesa w poniedziałek, 15 grudnia. Podziel się wrażeniami w komentarzu. La Promesa, Pałac Tajemnic, odcinek 291 w poniedziałek, 15 grudnia 2025 roku, o godzinie 15:05 na TVP2. Co wydarzy się w 291 odcinku La Promesa, Pałac Tajemnic? Valentin szybko zdobywa sympatię służby, choć Salvador jest o niego zazdrosny. Catalina sprzeciwia się decyzji Pelayo. Manuel uważa swoje małżeństwo za błąd i nie chce dłużej dzielić życia z Jimeną. Marquis zmusza Romulo do odpoczynku. Caro wraca z podróży do Puebli de Terra. Zdjęcia z odcinka znajdziesz w galerii poniżej.